Szczęść Boże wszystkim! Jestem z powrotem w końcu na kanale z takim innym filmikiem niż tylko klipy. Oczywiście mam nadzieję, że Wam się one też również podobają. Więc jest tu sobie Wielki Post i byłam i uczęszczam nadal na takie ciekawe rekolekcje ignacjańskie i przerabiamy właśnie piąty tydzień, a drugi dzień ogólnie, odnośnie krzyży, gdzie mamy się zaprzeć samego siebie i wziąć swój krzyż i naśladować Pana Jezusa, więc mam nadzieję, że już to nakreśla, o jakim, cyta- o jakim wersie w Biblii mówię. Jest to dokładnie Mateusz, rozdział szesnasty, wers dwudziesty czwarty. Wtedy Jezus rzekł do swoich uczniów: jeśli kto chce pójść za mną, niech się zaprze samego siebie, niech weźmie krzyż swój i niech mnie naśladuje. A, i mamy tutaj takie sześć krzyży, które James Martin a, wspomina w, w swoich fragmencie na medytacji odnośnie tego wersetu. E, wspomina tutaj, że mamy takich sześć e, krzyży, żeby naśladować Pana Jezusa. I chcę Wam teraz przeczytać te sześć takich punktów, również trochę ze swoimi przemyśleniami. Pierwszy jest, żeby wziąć swój krzyż, to znaczy akceptować cierpienie, które jest w naszym życiu. Cierpienie jest częścią naszego życia, więc akceptowanie tych wszystkich krzyży znaczy, żeby zaakceptować frustrację, rozczarowania, ból, nieszczęścia, choroby, niesprawiedliwość, smutek oraz śmierć. Te rzeczy są częścią naszego życia i muszą być zaakceptowane bez takiej zgorzkniałości. I to jest koniec pierwszego krzyżyka. I tutaj <laughs> ogólnie często sobie wspominam to, że wiemy, że takie rzeczy istnieją, ale takie nasze podejście do tych rzeczy. Ogólnie zdaje mi się, że w naszej religii, w chrześcijaństwie jest coś takiego, że wiemy, że wszystko się dzieje z jakiegoś powodu. Nie zawsze, znaczy zawsze moim zdaniem się dzieje. To zależy tylko, jak sobie tam to rozumiemy. Oczywiście jest to bardzo szeroki temat, trochę tam wejść trzeba w psychologię, ale wszystko dzieje się z jakiegoś powodu. Bóg nas stworzył z jakiegoś powodu, mamy jakiś cel w naszym życiu. To, co sobie wybierzemy, czasami poplątamy trochę może drogi Panu Bogu, ale On zawsze w jakimś stopniu to zło w dobro przemieni. Um, więc chodzi tutaj też o nasze wnętrze, jak co doświadczamy, jest jakąś taką naszą skałą w tym, kim jesteśmy. Ale żebyśmy nie podchodzili do tego z taką zgorzkniałością. Drugi. A branie na siebie krzyży to dawanie naszego życia.
A, i to nie chodzi o to, żebyśmy nie cierpiali, tylko żebyśmy tego cierpienia nie przekazywali ludziom w taki sposób, żeby oni cierpieli. Możemy dzielić się naszym bólem w taki zdrowy sposób, mówić, co nam jest, dyskutować, komunikować, prosić o wskazówki, ale nie w taki sposób, a, gdzie stwarzamy i sprawiamy innych nieszczęśliwymi. I to na przykład taki cudowny kiedyś przykład słyszałam o Wielkim Poście, jak ludzie rezygnują ze słodyczy, z kawy, z innych rzeczy może, które dawały im jakąś energię i stają się potem mega ciężcy do życia po prostu. A sprawiają się takimi bardzo nieszczęśliwymi, stają się i kom, no kom, po prostu o, komentują wszystko w taki negatywny sposób, a wiemy, że to nie o to chodzi. Więc jeśli o, decydujemy się pościć od czegoś, to pamiętajmy robić tak jak w Biblii, czyli ubieramy piękne swoje rzeczy, dbamy o siebie, tak żeby nikt nie wiedział ogólnie, że pościmy, tylko Bóg i ty będziesz wiedział, że pościsz. Świetnie. Bądźmy super szczęśliwi, bądźmy szczęśliwi z tego, że możemy coś zrobić właśnie dla Boga, dla siebie, jakieś wyzwanie takie między mną i Panem Bogiem, a, a ludzie mogą tylko wtedy, wow, dlaczego jesteś taki szczęśliwa? Ty wtedy możesz powiedzieć, no, bo nie jem słodyczy. <laughs> Albo bo nie pijam kawy dla Boga, w jakiś tam sposób umartwienia, żeby się oczyścić, żeby zobaczyć i sprawdzić swoją jakąś miłość do Pana Boga, żeby ją trochę umocnić. Więc pamiętajmy, że to chodzi o taki sposób. A trzeci. Yy, mamy naśladować Pana Jezusa, iść Jego krokami. To znaczy, że mamy zaakceptować niektóre, nazwijmy to, śmierci przed fizyczną śmiercią. Więc każdy, kto doszedł tam do jakiegoś swojego etapu życia, wie, że cały czas musimy umierać. Chodzi mi o to takie wyrzeczanie się różnych innych rzeczy, lamentować, płakać nad jakimiś naszymi stratami, żeby po prostu iść, opuścić te takie zemskie życie i żeby naszym celem było tylko niebo. Czwarte. Podnoszenie krzyży znaczy, że musimy czekać na rezurekcję. Żeby naśladować Pana Jezusa znaczy żyć a, z, takim, z taką ciężką rzeczywistością, że Królestwo Boże prawdopodobnie nasze największe pragnienie nie spełni się teraz w naszym życiu. Po prostu musimy czekać. To jest piękne, ponieważ Bóg uczy nas cierpliwości, a cierpliwość jest naprawdę bardzo ważna. No i w taki sposób możemy sobie ćwiczyć. Królestwo Boże, czyli nasza prawdziwa ojczyzna, powinna być naszym głównym celem. I wiadomo, jeśli za kimś tęsknimy, jest coś naszym głównym celem, naprawdę chcemy, żeby to szybko się spełniło. Więc taka duża cierpliwość. Jedyne, co możemy, jesteśmy pewni, to to, że nie wiemy teraz, co Pan Bóg robi, ale się kiedyś pewnego dnia dowiemy. Nie jesteśmy pewni, kiedy ten dzień nadejdzie, ale bądźmy pewni, że ten dzień na pewno nadejdzie. Tak samo jak Bóg nas kocha. To jest pewne.
Czasami zakrywa przed nami pewne rzeczy, ale pewnego dnia je wszystkie odkrywa. Piąte. Noszenie naszych krzyży dziennie znaczy akceptowanie darów Bożych dla nas. To znaczy, że nie daje nam dokładnie to, czego my oczekujemy, albo o co prosiliśmy, ale Bóg raczej daje nam to, co potrzebujemy, niż to, co myślimy, że potrzebujemy. To jest świetne. Często ja tak mam. W tamtym roku a, bardzo chciałam dostać pracę, ale wiem, że nawet jest to dobrze, że teraz nie dostałam, ponieważ ten czas, który mam, mogę poświęcić na dbanie o, o rodzinę, ro, rozwijanie siebie w tym momencie i nie na jakoś tak przemęczaniu się tego bardzo, ale też w wiele innych sposobów, czy to związki, czy to praca, czy to jakieś inne nasze mniejsze pragnienia. Bóg daje zawsze nam to, co potrzebujemy, nie o to, co prosiliśmy. Pewnego dnia zrozumiemy to, a, że ojejku, chciałam to, ale nawet dobrze, że to nie wyszło, dostałam coś lepszego. Więc tym śladem podchodzimy do ostatniego, finałowego medytacji odnośnie tych braniu krzyży według Jamesa Martina. Jest to branie naszych krzyży i bycie chętnym, by oddać swoje życie, znaczy życie w wierze, e, gdzie wiara mówi nam, że nic nie jest niemożliwego dla Pana Boga. Jeśli nie możemy uwierzyć, że Bóg może nam zaoferować nowe życie tu i teraz, to jest tylko dlatego, że zmniejszyliśmy pojęcie Boga do takich rozmiarów naszej limitowanej wyobraźni. Więc pamiętajmy, że nie możemy myśleć o Bogu w nasz ziemski sposób, bo jest to dla nas bardzo niezrozumiałe. Bóg może wszystko. Czasami nam nawet się nie marzą albo nie możemy wymyśleć o takich rzeczach, a Bóg to potrafi zrobić. Więc jeśli nie będziemy zmniejszać możliwości Pana Boga i zobaczymy Go tak szeroko, tak jak jest pełen ocean na horyzoncie lub nawet więcej, bo ten horyzont na tym morzu to i tak jest bardzo mały, albo na oceanie w porównaniu z tym, co może Bóg, to Bóg może tyle rzeczy. I nie limitujmy Go, nie zmniejszajmy Go. On jest wielki Bóg, a jest taka piosenka Amazing God, wspaniały Bóg, potężny w mocy swej, więc tak. Taki jest nasz Bóg i musimy o tym wiedzieć. Więc drodzy, życzę Wam cudownego Wielkiego Postu. Mam nadzieję, że te takie pomysły Wam się mogą przydać, w czymś pomóc. Może teraz nawet osoby, które noszą krzyż, żyk, krzyż na szyi w formie pokazania wiary jako symbol, też trochę do tego inaczej podejdą. Może zapewne i mi to pomoże. <laughs> Zawsze to pomaga, jeśli, jeśli się kimś, z kimś dzielimy naszymi przemyśleniami. Więc zostańcie z Panem Bogiem, wszystkiego dobrego i mam nadzieję, że już częściej się trochę będą pojawiać różne filmiki. Z Panem Bogiem. Dajcie znać, co Wy o tym myślicie.